Jedziemy.
Gotowa? Gotowa?
Jazda.
Walka!
Zaczynasz.
Gdzie kolano? Dobrze, dobrze, pracuj.
Taka dyscyplina.
Edyta, myśl. Edyta, myśl.
Podejdź na lewej.
Bok prawy wchodzi.
Podejdź na lewej.
Podwójny lewy, dystansuj.
Podejdź z krokiem. Dobrze, podejdź na lewej.
Prawa ręka wyżej, Edyta. Trzymaj tą prawą rękę.
Boksuj lewą! Tak, podejdź na lewej.
Trzymaj prawą rękę, Edyta.
Lewa chodzi cały czas, dystansuj cały czas.
Tak, dobrze, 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 podejdź na lewej, w porządku.
Lewy, prawy, na prawy.
Boksuj lewą.
Trzymaj prawą u góry.
Lewa chodzi, dystansuj.
Podejdź, podejdź!
Ściągaj ją, ściągaj. Teraz.
Aj!
Podejdź!
Stoisz!
No!
No, podejdź mocniej!
Edyta, prawą trzymaj wysoko. Cały czas trzymaj tą prawą rękę. Tak jest, tak jak teraz.
Podejdź, podejdź!
Bok właśnie.
Zamykaj prawo, dobrze!
Bok! Nie do tyłu.
Tak, tak.
Prawa!
Klinczuj to!
Boksuj, boksuj, boksuj!
Trzy ciosy.
Podejdź, podejdź, podejdź na lewej!
Ciągaj cały czas.
Podejdź!
Na zakrok łap.
Podejdź na lewej! I pójdź, pójdź!
Przy sobie ręce.
Tą lewą rękę.
I bok.
Zbijaj tą lewą rękę.
Dobrze! Podejdź teraz! Podejdź, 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 podejdź! Prawy, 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 kiwnij lewa, później prawy. Kiwnij lewą!
Zakrok, nie
Kiwnij lewą! Tak! A czemu stoisz?
Tak, no idź za ciosem, idź za ciosem, nie stój!
Dwa lewe.
Podejdź lewą, kiwnij lewą. Kiwnij, pójdź prawy!
Tak.
Puść!
Czekaj.
Kiwnij lewą.
O, ładnie.
Pójdź!
Edyta, za każdym razem tą lewą wyprowadza, zbijaj to, zbijaj, tak!
Podejdź, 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 kiwnij lewą. Schodzi na bok. Pójdź!
O.
No i dalej!
Daj, no nie stój!
Wszystko w porządku.
Walka!
Nie czekaj, nie czekaj.
Masz tu 4 rundy.
3.
4.
Szybciej prawy. Teraz.
Tak, tak, no już, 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 już!
Pójdź!
Zaraz się pstryka.
Pójdź, teraz spokojnie.
Na boki schodź, nie do tyłu.
I dalej, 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 dalej. Dobrze.
Tak, tak, no już, już!
Tak! I już dalej to samo. Nie stój! Nie stój!
Ręce trzymaj wyżej, trzymaj ręce wyżej.
To samo cały czas. Pójdź, pójdź tylko.
Patrz na ten lewy prosty, zbijaj ten lewy prosty, za każdym razem go zbijaj.
Break!
Boks, walcz. Idziesz, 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 idziesz.
Nie czekaj, nie czekaj! Nie czekaj, Edyta, tak!
No idziesz, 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 idziesz.
No idź! No już, nie czekaj! Nie czekaj!
Nie stój.
Nie czekaj! Nie czekaj, uważaj na ten lewy prosty, zbijaj ten lewy prosty, tak, tak!
I dalej, dalej, dalej podejdź na lewej i pracuj.
Nie czekaj!
Czekasz.
Tak, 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 tak!
Na boki, nie leć tam, nie do tyłu, tylko na bok.
Tak! I dalej! Podejdź na lewej, ciągnij!
Na bok i zakrok, garda cały czas.
Podejdź, ciągnij na lewej, tak, i dalej!
Lewo dystansu.
Pracuj, bo jest ruszona już.
Lewa startnie, stopuj głową. Ona
No tak!
Tak!
atakuje.
No idź do przodu.
Ciąg, ciąg! Ciąg, ciąg, ciąg!
Prawa ręka.
Patrz na głowę prawym! Podejdź, podejdź na lewej!
Do tyłu i kopnij.
Podejdź na lewej!
Do tyłu i kopnij. Leci cały czas, tak.
Edyta, ręce, tak.
Popraw ale w gardzie!
I dalej to samo, i dalej!
Pracuj, Edyta. Pracuj.
Dobrze, tam oddychaj. Edzia, to samo, cały czas to samo, cały non stop atak. I zbijaj lewą rękę. Non stop atak. Boksuj. Na nodze podejdź. Stoisz.
Nie czekaj, nie czekaj.
Tak, popraw prawym.
Nie czekaj, jest ruszona. Tak, idź do przodu. Nie czekaj.
I pracuj. Boksuj, boksuj 10 sekund.
Pracuj. Tak, tak. Ona musi zagonić na dół.
Boksuj. Dobrze. Wzruszona. Twoją dobić. Podejdź.
Nie czekaj, nie czekaj.
Podejdź koniem.
Tak.
Tak.
Pracuj podbródkami, nie zapominaj o tym.
Boki, bok od razu.
Jak jesteś blisko, to pracuj.
Czekasz.
Tak, tak, jesteś blisko, pracuj podbródkami.
Teraz dalej i dalej, dalej podchodź.
Boki opuszczaj.
To samo.
Teraz ten lewy.
Tak, pracuj teraz.
I dalej to samo. Popatrz, jak mało kości. Boksuj lewą.
Pracuj, nie czekaj, nie czekaj, nie czekaj, Edyta.
Nie czekaj. Ale podejdź, podejdź na lewej.
Lewa.
No! Już, już.
Pruś, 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 podejdź, podejdź, podchodź, podchodź.
No już, pracuj. Pracuj tą prawą ręką. Wyższe z prawej, no. Tak!
Widzisz, jak leci głową na ciebie. Widzisz, zejść głowę.
Boksuj, boksuj. Szybciej jedzie na tych nogach.
No nie czekaj, na co czekasz? Na co czekasz? Podejdź.
Do winkla, do winkla z nią.
Podejdź! Podejdź, zagoń ją.
Zakrok.
Tak.
Czekaj.
No uderzę. Jedź, jedź, podejdź, podejdź bij.
Na bok stań.
Podejdź bij. Ale podejdź.
Trzymaj prawą rękę wyżej.
Koniem. Podejdź, podejdź, po co puszczasz? Po co puszczasz? No.
Pracuj podbródkami, jak jesteś blisko.
Kontruj
Na czym czekasz?
Nie wpadaj.
Na czym czekasz? Już łazi do tyłu cały czas. No, tak.
Wyprzedzaj tym prawym.
Teraz, no. No pójdź prawym, no, no, dalej, dalej podejdź.
Tak.
Na dół.
Trzymaj tą prawą rękę, Edyta, bo się nadziewasz na dietetyczna. Trzymaj prawą rękę.
Pracuj. Dalej, dalej podejdź. Tak.
Tak, o, no ja... I pracuj teraz, pracuj, pracuj, no pracuj 10 sekund.
Tak.
Dojdź, dojdź do nią.
Prawo. Tak.
Pracuj.
Żebyś była bliżej. Zacznij lewą ręką z tego z dołu tą kostówą, a potem się, dosłownie chwila, potem się przykleń, ciosy sierpowe.
Edyta, jak czujesz krew, to idź do przodu, ona jest ruszona już, rozumiesz? Ona jest, kurwa, nie ma jej tej dziury.
Lewa ręczka wyżej. Ostatnia runda. Walka!
Pracuj!
Postaw rękę.
Już pracuj! Już pracuj, tak!
Sierpy miałaś boksować.
Zejdź w bok.
Miałaś boksować sierpy.
Edyta, myśl co robisz, myśl co robisz!
Tak.
Dwa lewe prawy. Dwa lewe prawy z barkiem. Dynamicznie te lewe, o, popraw. Trzy ciosy. Lewy, prawy, prawy.
Ale pójdź prawym po tym. Dalej, dalej.
Schodź pod bark w bok.
Bliżej na lewej. Edzia, no Jezus Maria,
Dwa lewe i dystansuj cały
Edyta, pracuj,
boksuj przecież.
czas.
pracuj!
Tak.
Boksuj lewą.
Lewy, prawy, prawy. Jak lecisz na pion.
Zachodź koniem w drugą stronę. Pójdź.
Poczekaj. Teraz.
No, no i dalej.
Tak, dobrze.
Na lewej nodze podejdź bliżej.
Lewa cały czas chodzi.
Podejdź bliżej.
Pracuj, dół, góra, góra. Pracuj, tak! Zacznij od dołu, bo ona
Dalej, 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 dalej,
Lewa.
spuszcza ręce.
dalej, dalej.
Podwójna lewa, prawa.
Zacznij od dołu, Edyta.
Wejdź tym lewym.
Tak, i góra, i góra, i góra!
Tak, no widzisz, tak jest, już dalej siedź.
Jeszcze raz to samo.
I kontra.
To samo.
Jeszcze raz, bum, bum, bum.
Leci cały czas na ciebie.
Jeszcze raz to samo, pracuj. Tak, i góra, tak! Tak!
Boksuj.
Pracuj sierpy, Edyta, jesteś blisko, pracuj sierpy.
To samo.
Lewa chodzi.
Prawy na dół sierpy, prawy na dół sierpy.
Zaczynasz, zacznij od dołu, zacznij od dołu, bum, bum, tak, tak, tak jest, tak jest.
Tłucz, tłucz. Dalej, dalej podejdź, to samo.
Pracuj. Zacznij od dołu, zacznij od dołu.
Od dołu, od dołu już.
Od dołu zacznij.
I sierpy wejdź.
No, tak, tak jest.
Nie do tyłu, tylko w bok.
Dalej, już siedź. Prawy na dół.
No, już, mocno.
No!
Edyta, na dół prawy.
Prawy na dół.
Zaczynaj.
Prawy na dół. Zachodź ją w prawo.
Zaganiaj ją. Edyta, koniem.
Kontruj, tak.
Edyta, koniem.
Podejdź, na tej lewej.
Koniem, Edyta, koniem. Tak, już idziesz, już, bum.
I dalej. Prawy na dół.
Zaczynasz.
Do narożnika, do neutralnego.
Edzia. Wszystko od prawego na... Edyta, prawy na dół i do pół dystansu i sierpy. Cały czas to samo. Prawy na dół i sierpy. 10 sekund, jedziesz.
Walka!
Już zaczynasz, nie czekasz.
Już nie masz czasu.
Już, już góra, już. Już i sierp, i sierp.
Kruć, kruć.
Zacznij. 10, koniec.
Koniec.
Zawodniczka z narożnika niebieskiego Edyta Lechowicz, Perfekta Tarnów.